On się potrafi zaciągać.
<coughs> Ej, macie lekką fazę po tych produktach?
Ej, naprawdę. Dzisiaj testujemy produkty konopne, ale bez T H C, czyli tych substancji psychoaktywnych, więc spokojnie, wszystko jest legalne i zdrowe. A jesteśmy gdzie? W Bieszczadach, w Willi Gruszowa.
Tutaj jest nasza baza!
Tutaj pijemy, tutaj śpimy, tutaj nagrywamy filmy. Wszystko robimy.
W odwrotnej kolejności.
Jest czwarta dwadzieścia, więc co? Zaczynamy z odcinkiem.
Ja to otwieram.
Będziemy oceniali smaki tych produktów, bo efekty chyba ciężko zbadać.
Mogę to otworzyć?
Tak.
Mamy czekoladę, kosztowała trzynaście złotych.
To dużo jak taką
Tak.
To już dużo jak na czekoladę.
czekoladę.
Ej, co jest w tym środku jakieś białe?
To są jakieś ziarenka konopi.
No jak taka gorzka czekolada. A jak byłem mały, bardzo lubiłem gorzką czekoladę.
No?
Ale naprawdę, to jest taka jakby zwykła gorzka czekolada.
Widać to?
Żadnej różnicy nie czułem.
Nie wyróżnia się za bardzo. A ceną, ceną się wyróżnia, na pewno, ceną.
No tak.
Z dwa razy droższa niż powinna być.
Lizaki! Całość kosztowała dwadzieścia złotych. E, ich jest tu, czekaj, ile?
Serio?
Raz, dwa...
dziewięćdziesiąt dwa złote za lizaka. Mmm, ale smak! Ej, serio jakbyś normalnie lizak z trawy takiej suchej. Dosłownie trawy, w sensie zioła.
Ej, ale naprawdę, ej, ale to się przynajmniej wyróżnia smakiem. No, no, ej, kurde, podoba mi się to.
No?
Naprawdę, jak nie masz blanta, to będziesz tak...
Mm, ale nie smakuje mi to. Jakby nie kupiłabym sobie tego odcinka.
Jest taki wytrawny, nie?
Mm.
Jedliście kiedyś Pringlesy ziołowe?
A patrzcie na to, moi mili.
Ale super opakowanie.
Pringlesy ziołowe dwadzieścia złotych.
Mogę otworzyć?
Możesz, możesz, kochanie, k***a, y, przepraszam, bez... Przepraszam, bez kochanie.
Chyba bez kochanie!
Wiesz, że ci się pomylił.
Ej, są połamane w ogóle.
Nie wiem, takie mają być chyba.
Pół idealny.
Nie, one są takie, widzisz.
Mmm.
Ej, ja tego chciałam.
Ej, nie, nie.
Oż wy.
Tak dziwne. Taki gruby chips.
W początku powiedziałem, że to nie są chipsy, ale i tak taka przekąska idealna, sucha.
No, ale dobrze się to je, nie?
No.
Ta twardość i grubość tego chipsa jest nieproporcjonalnie większa niż normalny, klasyczny chips.
No. To jest słona przekąska. Ja mam problem ze słonymi przekąskami, bo ja uwielbiam i mogę jeść w nieskończoność.
Uwielbiam. A tak samo.
Troszeczkę ostre, to mi nie pasuje, ale cała reszta git.
Ej, drogie są te produkty konopne.
No niestety, tak się robi biznes.
Trzeba zapalić co nieco.
Serio?
Tak, świeczkę.
Heh, zbejtowałeś mnie.
O!
Pam, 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 pam.
Jak pachnie?
Bardzo krzywe to naklejone.
Czuć już. Jak biały jeleń pachnie. Biały jeleń z koncentratem zioła.
Gdzie? Nie podoba mi się to.
Rozpalaj to. Ale to jest kolejny produkt z Czech.
Wszystko jest czek, to z jednego sklepu kupiłeś.
Nie będzie pachniało jeszcze?
Tam. No nie, bo wosk nie jest roztopiony.
Można przyspieszyć. No to... A już czuć tą świeczkę, już ją czuć, ej.
Ej, czuć naprawdę, no.
Ja ją czuję.
Nie pachnie jak zioło. Znaczy nie wiem, jak pachnie zioło, nie?
Dobra, poczekajmy jeszcze trochę.
Ale nie pachnie jak zioło. O, woda. Ale tu nie ma alkoholu.
Jestem pewien, że czuję lekką fazę.
Konopski, ale to masz dobre.
<coughs>
Ciasteczka.
Jest!
Czekoladowe?
Trochę to ostry.
Przeczytałem piętnaście składników i nie doczytałem się konopi. Nie, było coś z konopiowego, co, co...
Ej, jest smak konopny.
Sami pewno wąs.
Co powiedziałaś? Przetłumaczmy to. Subskrybujcie mój kanał.
Ojeny! Jakbym jointa z- za- zagryzł.
Tak, zjadłeś jointa właśnie.
A skąd wiesz, jak to jest?
No, czytałem bardzo szeroki opis. Autentycznie, normalnie jakbyś zjadł jointa.
Mhm. Ale dobre są. Na...
A mi nie smakuje. Eksperyment.
Naukowe. Sci-fi to ty.
Ej, pachnie takim spalonym tosterem.
To jest spalone ciastko.
Bo one się...
Co? To jest, proszę państwa, pasta. Ej, zrobimy tak, jak zawsze robili to w szkole, na paluszek.
Nie masz szczotki do zębów.
Mam szczotkę, ale ci nie dam, bo to jest moja. Daję pastę do zębów?
Nie no, ziołowe takie. Myjesz się rączki?
Nie, ale zębów też nie myłem, więc tylko pastę do siebie. Czuć taką typową pastę do zębów.
Ale czuć w tym zioła. Nie powiedziałbym, że, yy, że konopie, ale czuć w tym zioła.
No tak jak taka ziołowa pasta do zębów. Ja uważam, że to jest scam.
Składniki. Ej, coś tu jest. Cannabis sativa seed.
No dobra, ale po jaką pakę ktoś by kupował taką pastę, a
Ile
No,
nie zwykłą?
kosztowała?
czternaście złotych? Ale to jest taka konopna. Produkty konopne są zdrowe.
Glencu, kiedy będzie blancik?
Musisz poczekać jeszcze troszkę. Kolejne ciastka, tym razem inne. Też czekoladowe.
Miam!
Będziemy mieć porównanie, które były lepsze.
Ja tu tylko jestem dla ciasteczek, wiecie?
A myślę, że dla mnie.
Uuu, jeszcze mają logo zioła.
Ale wielkie.
Skrrr, kur... Od razu lepiej. Wyżej.
Ej, to jest te same ciastko.
Nieprawda!
Tak, bo widzę skład i etykietę.
Ach, przepraszam, nie, to nie było, nie chciałem się...
To jest ten sam produkt.
Nie jest! Spróbuj smaku na początku. Są troszkę inne. A tamte mi bardziej smakowały?
Takie same.
Nie, są takie same. Porównamy. Nie, no to są kruche.
Identyczne.
Są kruche.
Identyczne.
Mhm.
Inną konsystencję mają.
Mhm.
Kłamiecie.
Nie, nie kłamię, bo mój chłopak, co on mówi, to zawsze prawda.
Uśmiechasz się, śmiejesz się z niego. Glencu na ciebie bekę ciśnie, tylko po to, żeby mi się przeciwstawić.
Ma rację, są inne. Nieprawda!
Dobra, to lecimy z kolejną rzeczą, yo.
Ej, macie lekką fazę po tych produktach?
<laughs> To Remigiusz to tak nie działa.
Aaaa!
To prawie mi się wywaliło.
Mam lekką fazę po tych produktach.
Nieprawda!
A nie, czekaj, to się otwiera. Mmm, mydełko. Chcesz trochę mydełka?
Nie, powącham z jej rąk.
Mydło, o, mydło. Mydło, po prostu mydło.
Ej, ładnie pachnie, podoba mi się. Ponownie ta sama firma, Herbal Therapy.
A nie, no zapach jest taki właśnie nie kon...
Ej, zapach jest taki...
nie konopny.
Kurde, ale fajny.
Rozmaryn bardziej.
Tak, rozmaryn.
No, rozmarynem pachnie.
Ma podobną konopię jakąś.
Dobra, daj tego blanta.
I ile obstawiacie? Ile kosztuje?
dwadzieścia złotych.
piętnaście.
trzynaście. Wow, Glencu, miałeś rację, nice!
O, byłam bliżej!
Ej, klepło mnie.
Remigiusz, ty jesteś nienormalny, coś takiego nie klepie.
Ja myślę, że przez to, że umyłem te ręce, to mnie klepło.
Cicho! Cicho, cicho, cicho! Potrzebuję pomocnika, bo mam do zrobienia herbatę konopną. U.
I co, i tam są te konopie?
Remi, nasza mama nam dała na święta herbatę konopną.
Też mnie klepło po niej.
Nie.
Też?
Ej, ale ładny, taki już premium produkt.
Design.
Ona kosztowała trzynaście złotych.
trzynaście dziewięćdziesiąt. Mordo! Zalejemy to. My sprawdzimy kolejny produkt i wrócimy do herbatki zaraz.
A jak długo?
Ale pachnie jak niezioło.
Co to jest?
Pomadka z konopi.
Pom jest zwykła matka, a to jest już kolejna wersja matki.
Po matce.
O tak. Masz tutaj coś w kąciku.
Kuba!
Chcesz spróbować?
Nie.
O, o, jak jest matka, takie coś, ale czerwonego.
No.
Tomek, daj głos!
Ej, ale usta przyjemne.
Ale znowu jakby nic takiego ziołowego.
No ten sztyw to taki bym powiedział...
Nie urywający dupy.
Tłuste na usta, no proste.
No, żeby nawilżało za nie.
Ale nie czuję w tym w ogóle konopi, w sensie ten produkt do mnie nie przemawia, pewnie kosztuje osiem złotych.
szesnaście dziewięćdziesiąt siedem.
Naprawdę szesnaście dziewięćdziesiąt siedem?
To jest bardzo...
Pomadka za siedemnaście złotych?
Napijmy się herbatki.
Tak zróbmy.
Ah.
No powiem wam tak, herbata jak herbata.
Nie czuję w ogóle różnicy.
Napojem czy bez? Nie czuję różnicy.
No smakuje jak normalna herbata. W ogóle nie czuję różnicy, ani grama.
No, smakuje. Ale taka... Ale herbata ziołowa.
Ale jest taka delikatna, bym powiedziała.
Co? Co jak...
A ona nie jest jakaś taka specjalna, bym powiedział, żeby płacić za nią czternaście złotych.
Ale jak to ino roz.
A co z blantem?
Kolejny?
Ciastka, ale tym razem zwykłe, nie czekoladowe. No zielone, bo...
Czy mi się wydaje?
O jeny, no inne są.
No właśnie! Chłopie, spróbuj. Wow, ale...
Jezu, jeszcze bardziej trawą wali.
O, to jest mocno trawiaste.
Bardzo mocno trawiaste ciastko.
Jeszcze bardziej intensywne niż tamte ciastka. Normalnie jakbyś...
Mmm, niedobre.
Jakbyś trawsko po, pogryzła.
<laughs> Dobre.
Takie suche, wysuszone trawsko.
Niedobre?
Niedobre.
Dobre.
Patrzcie, mam kolejne ciastka.
Znów?
To ja zostaję na tych ciastkach.
Jej!
Ale to są też jakby, to jest ta konkurencja.
Ja z herbatką robię, poczekaj, test.
Aha, bo mnie nie widać, dobra.
Oho.
O, że mordę! Połącz z herbatą.
Ja nie wiem, czy można tak łączyć, to chyba za dużo konopi by było.
Jak ten roz.
Ej, te też są mocno trawiaste, ale są dobre.
Ej! Z herbatą, a z herbatą są wyrąbane w kosmos.
Znaczy, ta trawa tak później uderza.
Ej, naprawdę. Kupujcie pakiet jak coś. Herbatę plus ciastka.
Ej, mówię ci, normalnie mnie ubiło.
Bo...
O nie, znów słodkie.
Ta jest milk, tamta była dark.
Dark.
Jeszcze lepsza.
O, to będzie lepsza czekolada.
Bo co, bo jest biała? Mm, czarna jednak była lepsza.
Ja uważam, że to jest dobra.
Ale dla mnie za słodka.
Ej, ile ty wydajesz na te produkty konopne?
dwieście siedemdziesiąt złotych.
O.
Ty wydałeś czterdzieści tysięcy na odcinek Squid Game, a ja wydałem dwieście siedemdziesiąt złotych na ten odcinek. Który odcinek jest lepszy? Dobra, palimy jointa!
Nareszcie.
Ulala, mamy! O, patrzcie, w czym on jest.
Macie popiołkę?
Do świeczki. Ale wali.
Ej!
Skute boby, myje się nie za kratami. Yy, yy. Powiem tak, smaku można powiedzieć, jak taki normalny blant, który się pali nie w Polsce.
Mogę?
Możesz.
Śmieszne to.
Ty, on się potrafi zaciągać.
Ej, to czyścioch jest.